Witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powracamy z omawianiem kolejnej porcji filtrów z wtyczki Color Efex Pro z pakietu Google NIK Collection. Standardowo już niestety przepraszam Was za wynikłą przerwę pomiędzy filmami. Niestety no, przyczyny są takie, a nie inne i to mimo czasu urlopowego nie udało mi się tego czasu na nagranie znaleźć, tych możliwości do nagrania nie udało mi się tutaj zorganizować sobie i niestety jestem zmuszony teraz Was bardzo za to przeprosić, ale mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wynagrodził Wam czekanie. Jeżeli ktokolwiek czekał na ten odcinek, to powinien nie czuć się dziś zawiedziony, dlatego że dziś omówimy sobie m.in. Color Efex Pro Cross Processing, czyli taki pakiet filtrów w tej wtyczce Color Efex Pro, który był bardzo wyczekiwany przez wielu z Was i w związku z którym dostawałem wiele wiadomości, które sugerowały mi, żebym się jak najprędzej nim zajął, ponieważ jest to najczęściej wykorzystywany przez amatorów fotografii pakiet filtrów w tej wtyczce Color Efex Pro. Tak więc zapraszam Was serdecznie do dalszej części materiału. Moi drodzy, żeby nie przedłużać, uruchomiłem już sobie Photoshopa, uruchomiłem już sobie pakiet wtyczek Color Efex Pro i ostatnio skończyliśmy na filtrze Contrast Color Range. Tak więc dzisiaj pierwsza wtyczka, która będzie omawiana, jest to Contrast Only. Jak widzicie, mam tu już takie ładne, dość krajobrazowe zdjęcie otwarte. Klikamy sobie wobec tego na Contrast Only. I w tym momencie, jak widzimy, pojawiły nam się tutaj zmiany na zdjęciu oraz suwaczki po prawej stronie, które są standardową częścią każdego filtru w tym pakiecie wtyczek. Pierwszy suwaczek od góry jest to suwaczek jasności, który oczywiście mówi nam jasno o tym, do czego służy, mianowicie służy do rozjaśniania lub przyciemniania zdjęcia, które będziemy w tej chwili poddawać działaniu tego filtra. Następnie mamy kontrast, czyli takie dwa standardowe suwaczki dostępne w zasadzie przy każdej możliwej okazji. Kontrast i jasność są to bardzo często regulowane parametry. Następnie mamy tylko kontrast, czyli jest to po prostu odsycanie z kontrastu i nasycanie kontrastem zdjęcia bez wpływu na jego jasność, z zachowaniem jasności. Następnie mamy miękki kontrast, czyli jak widzimy, ma to wpływ częściowo tylko na te obszary bardzo mocno zaciemnione. W tych obszarach dość jasnych wpływ tego działania tego suwaczka jest znikomy, a następnie mamy nasycenie. Balansując odpowiednio między ustawieniami tych suwaczków, możemy sobie skontrastowić zdjęcie lub pozbawić je kontrastu, jeżeli mamy takie życzenie. Tak więc jest to dość ciekawa wtyczka dla kogoś, kto po prostu chciałby mieć troszkę większą kontrolę nad kontrastem, niż dawałoby to na przykład w Adobe Camera Raw czy w Lightroomie suwaczek kontrastu.
Moi drodzy, poniżej mamy jeszcze dwa suwaczki dodatkowe, czyli cienie i podświetlenia. Cienie służą nam do rozjaśniania obszarów o bardzo mocnym zaciemnieniu, a podświetlenia służą nam do przygaszania obszarów, które są bardzo mocno tutaj naświetlone. Dzięki czemu możemy z tych obszarów wydobyć troszeczkę więcej szczegółów. Tak jak w przypadku tego zachodu słońca, podciągnięcie suwaczka podświetlenia skrajnie do prawej krawędzi, do jego skrajnego zakresu w prawej strony. Widzimy, że troszkę nam się tutaj szczegółów uwidoczniło na niebie. Słońce nam troszeczkę, odrobinkę dosłownie przygasło, ale wystarczająco, aby wydobyć szczegóły, które znajdują się w obszarach zwykle przez to słońce, przez blask tego słońca tutaj ukrytych. Tak więc jest to też dość ciekawa funkcja. Poniżej oczywiście punkty kontrolne, jak w większości wtyczek, w większości filtrów tej wtyczki, możemy sobie takie punkty kontrolne tworzyć. O tym, jak te punkty się tworzy, jak się ich używa, jak się grupuje, w ogóle jak z nich korzystać, mówiłem przy wcześniejszej okazji w jednym z poprzednich filmów, tak więc jeżeli ktoś do tej pory jeszcze nie wie, co to są punkty kontrolne, jak ich używać, tak zapraszam do pierwszego odcinka, gdzie omawialiśmy filtry Viveza. Tam te punkty kontrolne są dość jasno omówione i dotyczą również oczywiście punktów kontrolnych używanych w Color Efex Pro. Tak więc zapraszam. Moi drodzy, kolejny filtr, który mamy do omówienia, który nam tutaj pozostał, to jest Cross Balance. Klikamy sobie wobec tego na Cross Balance i w tym momencie mamy tutaj możliwość nadawania zdjęciu takiej dominanty kolorystycznej spośród tych, które mamy tutaj zdefiniowane, a mamy ich kilka. Daylight to Tungsten, czyli takie światło dzienne do świtu, czy też do zmierzchu, nie wiem, jak to tłumaczyć, bo to jest akurat niespolszczone. Następnie mamy Daylight to Tungsten 2, czyli takie bardziej intensywne działanie tej pierwszej dominanty. Następnie mamy Daylight to Tungsten 3, czyli jeszcze bardziej takie zaczerwienione, jeszcze bardziej nasycone czerwienią to działanie. A następnie mamy Tungsten to Daylight, Tungsten to Daylight 2 i Tungsten to Daylight 3. Moi drodzy, są to filtry, których zadaniem jest jakby stworzyć nam ze zdjęcia efekt wschodzącego lub zachodzącego słońca, czyli zmierzchu lub świtu, i zależnie od potrzeb możemy sobie wybrać odpowiednią z tych ustawień, odpowiednią z tych ustawień dostępnych tutaj, a następnie regulować jego natężenie suwaczkiem dostępnym poniżej. Suwaczek, jak przed chwilą powiedziałem, nazywa się zresztą natężenie. Jest to natężenie wyrażone w procentach. I przesuwając ten suwaczek w prawą lub lewą stronę, możemy sobie to nasycenie tutaj, natężenie działania tych efektów możemy sobie tutaj wyregulować. Poniżej standardowo punkty kontrolne, czyli standardowo możemy sobie te punkty kontrolne również tutaj tworzyć i dodawać działanie tego filtra jedynie miejscowo, nie musimy tego robić na całym kadrze, zależnie od potrzeby, zależnie od życzenia możemy sobie to robić. Oczywiście punkty kontrolne, jak mówiłem, już były omawiane, tak więc zapraszam do tego odcinka, w którym je omawiam.
I poniżej oczywiście dwa standardowe przyciski, które też tutaj są. Zapisz schemat i dodaj filtr. Dodaj filtr służy do kompletowania takich zestawów spośród tych filtrów dostępnych tu po lewej stronie. Możemy sobie te filtry tutaj zestawiać w poszczególne zestawienia, więc nie musimy za każdym razem, gdy chcemy na zdjęcie dodać jakiś filtr, uruchamiać tego pakietu od nowa. Po prostu możemy to zrobić w ramach jednej operacji, dodać sobie po prostu do tego jakiś inny filtr dostępny z tej listy i tak możemy sobie tych filtrów tworzyć, ile tam nam się żywnie podoba. Następnie mamy zapisz schemat, czyli jeżeli ustawiliśmy sobie działanie jakiegoś filtra w sposób taki, który chcielibyśmy wykorzystać przy innych zdjęciach, możemy sobie zapisać te wszystkie ustawienia oraz te zestawy tutaj filtrów, które były tutaj zgrupowane za pomocą schematu i te schematy są potem dostępne tutaj pod zakładką schematy. Oczywiście pod nazwą, jaką sobie wówczas nadamy. Moi drodzy, to by było na tyle. To jest bardzo prosta wtyczka, to jest bardzo prosty filtr. Następny filtr, który mamy tutaj do omówienia, jest już filtrem bardziej skomplikowanym. Jest to cross-processing. Uruchamiamy sobie cross-processing i w tym momencie niestety, ale będzie bardzo dużo mówienia. Moi drodzy, cross-processing jest to taki rodzaj operacji, który powoduje narzucenie na zdjęcie poszczególnych dominant kolorystycznych. Tych dominant kolorystycznych jest bardzo dużo. Jest ich dokładnie tutaj rzecz biorąc, no nie będę liczył, od C41 do E6 one mają takie specyficzne nazwy, dlatego że kiedyś robiło się to w ciemni fotograficznej za pomocą odpowiednich odczynników i wtedy tak się te odczynniki nazywały, dlatego też przeniesiono to do cyfrowej obróbki, do obróbki zdjęć cyfrowych i zachowano to nazewnictwo tak, żeby osoby zaznajome z fotografią standardową, kliszową mogły się tutaj w tym całym natłoku tych filtrów odnaleźć. Tak więc tutaj możemy sobie za pomocą tych dominant nakładać je na zdjęcia. Następnie mamy od E6 do C41, czyli takie jakby wcześniejsze od tych. Nie wiem, czemu jest to tak rozgrupowane, nie mam zielonego pojęcia. Ja nie wychowywałem się na fotografii kliszowej, więc dla mnie te informacje są tylko jedynie szczątkowe, takie, które zdołałem wygrzebać gdzieś w odmętach internetu i sobie po prostu przyswoić. Na dzień dzisiejszy niestety nie potrafię Wam odpowiedzieć, jeżeli padnie takie pytanie, to niestety ja polegnę. Natomiast działanie tych filtrów jest bardzo, bardzo ciekawe. Mamy tutaj w takiej graficzce małej przedstawione mniej więcej, jak wygląda dana dominanta, przez co dzięki czemu w zasadzie wiemy, jaki rodzaj kolorów narzucamy w danej chwili na zdjęcie. Te kolory oddziałują oczywiście na cały kadr. Tutaj jak najbardziej również możemy tworzyć punkty kontrolne, przez co możemy nadawać to działanie to jedynie miejscowo. Natomiast dotyczy to wybranego tutaj przez nas filtra. Nie ma niestety możliwości w obrębie tego jednego filtra narzucanie kilku takich dominant kolorystycznych, kilku takich ustawień. Musimy za każdym razem dodaj filtr, dodawać sobie Color Efex Pro i w tym momencie w tym Color Efex Pro ustawiać kolejny, jeżeli chcemy kilka takich nałożyć na jedno zdjęcie.
Tak więc uważam, że to jest niestety niedopracowanie, bo powinna taka możliwość tutaj być, oszczędziłoby to troszkę pracy. Natomiast jest to bardzo, bardzo przydatna rzecz i chyba najczęściej używana przez fotografów współcześnie wtyczka w tym całym pakiecie. Pozwala ona na uzyskanie bardzo spektakularnych efektów, tak więc polecam bardzo kombinowanie z tą wtyczką, bawienie się ustawieniami. Jak widzicie tutaj na zwykłym przykładzie naszego zachodu słońca, który wykonałem ostatnio na wyjeździe urlopowym w Borsku. Tak więc tutaj zobaczcie, jakie to potrafi dać efekty. I to wszystko na standardowych ustawieniach suwaczków natężenia i tak dalej. Zobaczcie, no to wygląda po prostu rewelacyjnie moim zdaniem, bardzo naturalnie. Możemy sobie tę naturalność również zmniejszać, zwiększać, możemy sobie te zdjęcie podkoloryzować w zasadzie dowolnie, korzystając z tych ustawień, więc jest to wtyczka naprawdę bardzo przydatna i dotyczy nie tylko zdjęć krajobrazowych, ale również zdjęć ludzi, zdjęć architektury, zdjęć zachodów, wschodów słońca, jakichś przestworzy, nawet gwiazd. Jeżeli ktoś miałby taką możliwość, że fotografuje gwiazdy, to może sobie z tego filtra skorzystać i nadać swoim zdjęciom troszkę bardziej spektakularnego wyglądu. Tak więc polecam serdecznie. Następnie mamy tutaj suwaczek natężenia, którym ustawiamy sobie natężenie tego filtra, tej metody, bo to się, jak widzę, nazywa tutaj metoda. Ja nigdy w ten sposób tego nie nazywałem, no ale widać, twórcy tak to oznaczyli, więc przystańmy, że jest to metoda i jedną z tych metod możemy sobie właśnie tutaj wybrać. Następnie standardowo cienie i podświetlenia, czyli cienie służą do rozjaśniania obszarów o mocnym zaciemnieniu, tworząc na zdjęciach taką specyficzną mgiełkę, jakby ono nie miało kontrastu, a podświetlenia służą do przygaszania tych obszarów o bardzo mocnym naświetleniu. Jak widzicie, w tym wypadku tego filtra ten suwaczek podświetlenia przesunięty skrajnie do prawej strony po prostu rujnuje nam całkowicie kontrast ze zdjęcia. Tak więc tutaj sugerowałbym po prostu użycie tego suwaczka z rozwagą. Powiem Wam tylko szczerze, że ja tego suwaczka podświetleń prawie w ogóle nie używam, natomiast cienia używam bardzo subtelnie, tam powiedzmy 10-20% to jest maksimum, jeżeli w ogóle zdarza mi się go używać. Natomiast przy zdjęciach krajobrazowych, przy zdjęciach ludzi bardzo często korzystam z metod, które są tutaj i z tego samego filtra cross processing. Jest to bardzo przydatne i naprawdę pozwala uzyskać takie efekty, jakich nie da się uzyskać, manewrując samymi ustawieniami balansu bieli. Tak więc zapraszam serdecznie i polecam oczywiście kombinowanie i zabawy z tym filtrem. Naprawdę, naprawdę możecie być bardzo mocno zaskoczeni, oczywiście na plus. Moi drodzy, kolejna wtyczka, jaką tutaj mamy, jest to Dark Contrast. Jak sama nazwa wskazuje, są to ciemne kontrasty i jak widzicie, ono pozwala dodać naszemu zdjęciu takiej dramaturgii. Mianowicie, mamy tutaj kilka suwaczków, oprócz standardowych jak jasność, kontrast i nasycenie, które to zgodnie z nazwą odpowiadają za poszczególne ustawienie naszego zdjęcia. Mamy również suwaczek podkreślenie ciemnych szczegółów. Jego przesunięcie skrajnie w prawą stronę powoduje takie jakby stworzenie takiego fałszywego zdjęcia o dużej rozpiętości tonalnej. Mianowicie podkreśla to nam szczegóły na zdjęciach w ciemnych partiach. Tam, gdzie na przykład jest tak, jak widzicie tutaj chmury czy drzewa na horyzoncie, to pozwala nam te ciemne partie tak jakby wyodrębnić ze zdjęcia. One dostają takiego kontrastu, one dostają takiej przejrzystości, tak jakbyśmy clarity im podbijali. I w tym momencie możemy uzyskać bardzo takie dramatyczne efekty na nawet płaskich, wydawałoby się, zdjęciach. Tak więc filtr ten w tym wypadkach się przydaje, jeżeli mamy zdjęcie krajobrazu i chcielibyśmy dodać mu trochę dramaturgii, to ten filtr właśnie do tego służy i sprawdza się w tym wyśmienicie. Możemy również tutaj zmniejszyć nieco nasycenie obrazka, przez co dodajemy zdjęciu jeszcze więcej dramaturgii. Oczywiście bez przesady, bo jeżeli przesuniemy suwaczek nasycenia skrajnie w lewą stronę, to zdjęcie po prostu zrobi się czarno-białe, a chyba nie o to chodzi, bo gdybyśmy chcieli pracować na czarno-białym zdjęciu i dodawać mu dramaturgii, można to zrobić o wiele prostszym sposobem niż używanie wtyczek. Tak więc myślę, że chodzi tu po prostu o to, żeby ten poziom nasycenia sobie wyregulować, ale nie pozbywać się go zupełnie. Następnie standardowo mamy tutaj cienie i podświetlenia. Cienie, jak widzicie, tutaj specjalnie mocnego wpływu na zdjęcie nie mają, ponieważ właśnie te podkreślenie ciemnych szczegółów ma wpływ na te obszary zacienione, więc suwaczek cieni już w zasadzie tutaj nie ma za dużego wpływu, bo tłumiłby działanie głównej roli tego filtra, więc tutaj akurat nie ma nic dziwnego. No i poniżej standardowe już przyciski dotyczące punktów kontrolnych, dodawania kolejnego filtra do zestawienia, a także zapisania schematu, jeżeli uznamy, że jest gotowy i chcielibyśmy go wykorzystać w późniejszych zdjęciach. Następnie mamy Darken, Lighten, Center. To jest taka bardzo ciekawa funkcja, mianowicie kliknijmy sobie na to. To pozwala dodać nam na zdjęcie światła i to światło może zajmować jakiś pewien obszar, natomiast wokół tego obszaru możemy zostawić poziom jasności i kontrastu taki, jaki jest, a możemy sobie to zdjęcie przyciemnić. Służą do tego te ustawienia tutaj. Pierwsze to jest kształt. Możemy sobie dodać kształt tego świetlistego obszaru. Mamy do wyboru dwa kształty. Jeden też kształt takiego okręgu, a drugi elipsy. Okrąg oczywiście, jeżeli dodamy sobie standardowo, jest dodawany na środku kadru. W przypadku tego kadru będzie to gdzieś mniej więcej tutaj. I wówczas on obejmuje jakiś tam obszar po okręgu. Jeżeli dodamy sobie elipsę, to wówczas ten obszar rozciąga się w prawą i w lewą stronę. Gdyby zdjęcie było pionowe, czyli pionowy bok byłby dłuższy od poziomego, wówczas ta elipsa ułożyłaby się w pionie i dotyczyłaby obszarów góra-dół. Teraz dotyczy obszarów prawo-lewo, w związku z czym tutaj mamy możliwość oznaczyć sobie w tym suwaczkiem poniżej świetlistość środka, jak mocno ma rozjaśniać ten obszar, jaką siłą. Widzicie, możemy sobie nawet przyciemniać, bo wbrew pozorom ma on również wartości, może przyjmować również wartości ujemne, przez co zamiast rozjaśnienia będzie to przyciemnienie tego środkowego obszaru po elipsie lub po okręgu, zależnie od tego, jaki kształt został wybrany. Następnie mamy świetlistość obramowania, czyli jasność lub przyciemnienie tego obszaru poza tym wyznaczonym przez elipsę lub okrąg wybrany tutaj. W związku z czym, jeżeli teraz sobie pociągniemy ten suwaczek w prawo lub w lewo, to jak widzimy, krawędzie zdjęcia, gdzie już ta elipsa nasza wybrana nie dochodzi, mogą zostać przyciemnione lub rozjaśnione. Bardzo ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o dodawanie winiety na zdjęciach, ponieważ wygląda to dość naturalnie i można to śmiało stosować w zastępstwie ustawień stricte dotyczących winiety, winietowania, więc naprawdę może się czasem przydać. A następnie mamy rozmiar środka, czyli to jest to ustawienie rozmiaru tej elipsy lub okręgu, zależnie od tego, co zostało wybrane, jaki ma być tego rozmiar. Im większy, tym oczywiście ta elipsa rozciąga się bardziej na kadrze lub ten okrąg. Im mniejszy, tym ten okrąg czy ta elipsa ma mniejszy tutaj wymiar. Ja to spróbuję zrobić w ten sposób, żebyście dokładnie widzieli. Teraz zrobimy sobie rozmiar środka i zobaczcie, jak powiększa się ten obszar, na który ma wpływ świetlistość środka. Zobaczcie. Jest środek zdjęcia, a teraz dochodzi już nawet do krawędzi, rozciągając się zarówno w prawo, lewo, jak i w górę, w dół. Więc zwiększyliśmy drastycznie obszar tego środka. Moi drodzy, bardzo fajny filtr, bardzo się przydaje, zwłaszcza w momentach, gdy na zdjęciach chcemy sobie po prostu wyrównać oświetlenie pomiędzy krawędziami zdjęcia, które z racji chociażby winiety lubią być czasem przyciemnione w stosunku do środka kadru. Tak więc bardzo się to przydaje. Aha, zapomniałbym, moi drodzy, jest tutaj jeszcze taki przycisk umieść środek. Mianowicie domyślnie ten filtr umieszcza środek w samym środku kadru, czyli tam, gdzie po prostu wypada środek kadru. Jeżeli my chcielibyśmy tę świetlistość, ten punkt światła umieścić sobie w jakimkolwiek innym miejscu, wystarczy kliknąć na ten kwadracik tutaj. Następnie kursor nam się zmieni, jak widzicie, w taki krzyżyk. Ten krzyżyk wskazuje nam, gdzie będzie umieszczony środek. Jeżeli teraz kliknąłbym na tę żaglówkę, wówczas sam środek tego jasnego obszaru będzie umieszczony dokładnie tu, gdzie kliknąłem. Też bardzo dobra rzecz, jako że winietę możemy tworzyć jedynie w odniesieniu do samego środka kadru, tutaj możemy tą świetlistość i przyciemnienie tworzyć w odniesieniu do dowolnego punktu w miejscu kadru, który sobie oznaczymy. Bardzo fajna rzecz. Poniżej typowe przyciski, punkty kontrolne, dodaj filtr oraz zapisz schemat. Moi drodzy, kolejny filtr, jaki mamy do omówienia, jest to Detail Extractor. Jak sama nazwa wskazuje, jest to ekstraktor szczegółów. I już po kliknięciu widać, jakie on ma działanie. Mianowicie podbija nam szczegółowość zdjęcia, tak jakbyśmy je bardzo drastycznie poddali obróbce wyostrzania. Moi drodzy, pierwszy suwaczek od góry to jest ekstraktor szczegółów i to właśnie jego wartość decyduje o tym, jak bardzo ta szczegółowość na zdjęciu ma zostać tutaj podbita. Przesunięcie tego skrajnie do 100%, nawet nie da się do 100%, da się do 85% nawet tylko i wyłącznie.
już powoduje, że zdjęcie nabiera takiego charakteru zdjęcia z szerokiej rozpiętości tonalnej, czyli HDR. Te wszystkie szczegóły, nawet w zakresie chmur, które wydawały się jednolite, mamy tutaj bardzo, bardzo drastycznie podbite, bardzo widoczne, bardzo ładnie widoczne i zależnie od potrzeb możemy sobie ten suwaczek dostosowywać do naszego kadru, do naszego życzenia, do naszej wizji, naszego zdjęcia i możemy sobie to w ten sposób zrobić. Poniżej standardowe dwa suwaczki, kontrast i nasycenie. Jasności tym razem tutaj regulować nie możemy, ale możemy regulować kontrastowość tych obszarów, których szczegółowość podbijamy, a także nasycenie całego kadru, jeżeli uznamy, że podbijanie kontrastu tych ciemnych partii, czy takie bardziej podbijanie szczegółów może wpłynąć na nasycenie zdjęcia, zależnie od tego, czy będzie to na plus, czy na minus, możemy sobie to tutaj kompensować za pomocą tego suwaczka. Poniżej mamy zasięg efektu i mamy tutaj mały, normalny lub duży. W zależności od wybranego tutaj ustawienia mamy wpływ mniejszy, normalny lub duży wpływ na zdjęcie. Co ciekawe, wybranie zasięgu małego powoduje, że te szczegóły już na tym ustawieniu są bardzo mocno podbite, natomiast przesunięcie na normalny, a potem na duży powoduje, że jakby działanie tego efektu słabnie. Nie wiem, od czego to zależy, nie wiem dokładnie, jak ten zasięg efektu odnosi się do faktycznie tego, do faktycznego stanu widocznego bezpośrednio na podglądzie. Nie zdołałem tego nigdzie znaleźć, nie zdołałem tego doczytać i rozwiać swoich wątpliwości. Moim zdaniem powinno to być odwrotnie, jeżeli mamy duży wpływ na to w tym momencie, duży zasięg, to te szczegóły powinny być bardziej podbite, a mały powinien dać właśnie ten efekt, który w tym momencie daje duży. Tego nie rozumiem, no ale tu trzeba wziąć poprawkę, że jest to jakby odwrócone, w związku z czym zależnie od potrzeby będziemy sobie tutaj odpowiednie rzeczy ustawiać. Poniżej oczywiście komplet już standardowo suwaczków, cienie, podświetlenia, następnie punkty kontrolne, przyciski do dodawania punktów kontrolnych, filtr i zapisz schemat. Następnie mamy duplex. Duplex jest już takim dość specyficznym filtrem, który pozwala na narzucenie na zdjęcie takiej jakby takiego rozmycia, ale przy którym nie traci się szczegółowości zdjęcia, natomiast zdjęcie zyskuje takiego bajkowego klimatu. Możemy sobie tutaj za pomocą pipetki wybrać dowolny kolor ze zdjęcia lub klikając bezpośrednio na kwadracik umieszczony tutaj, możemy sobie wybrać żądany przez nas kolor, który tutaj będzie tą taką poświatą na zdjęciu. Wybierzmy sobie zielony. Następnie możemy wybrać sobie suwaczkiem natężenie tego koloru, tego rozmycia. Następnie mamy dyfuzja, czyli stopień rozmycia tego koloru. Im większy, tym zdjęcie widzimy ma taki bardziej taki bajkowy, senny taki klimat. Następnie mamy nasycenie całego kadru. W zależności od potrzeby możemy sobie to nasycenie regulować, a także suwaczek kontrastu całego kadru, czyli też w zależności od potrzeby możemy sobie ten kontrast tutaj dowolnie kształtować. Jest to moim zdaniem bardzo fajna sprawa. Potrafi tutaj zrobić z naszego zdjęcia taki bajkowy klimat, co się też czasem przydaje, a stopień dyfuzji pozwala na dostosowanie jakby natężenia tego klimatu w stosunku do naszych zamierzeń. Poniżej typowe przyciski, których już nie będę omawiał, bo byłoby to nudne. I omawiamy sobie teraz ostatni z dziś planowanych efektów, mianowicie Dynamic Skin Softener. Jak sama nazwa wskazuje, jest to dynamiczny zmiękczacz skóry. Na tym zdjęciu może tego nie będzie widać, ale otwórzmy sobie jakiekolwiek inne, powiedzmy otwórzmy sobie mojego bratanka. Oj, coś się zawiesiło. Dobra, mamy tutaj bratanka. Jak widzimy, ma on tutaj skórę dość gładką z racji swojego wieku. No ale spróbujmy, może akurat ten filtr będzie tutaj mógł zaprezentować swoje działanie i będzie to dobrze widać. Otwórzmy sobie to zdjęcie, otwieramy je i klikamy sobie na Dynamic Skin Softener. Moi drodzy, ja tu sobie postaram umieścić powiększenie 100%, to może nie, ale większe, żeby dokładnie było widać, co my tutaj robimy. Ojej, coś się tutaj przesunęło i teraz, no tak, dałem troszeczkę za duże to powiększenie, no trudno, damy sobie mniejsze. Naprawdę? Tylko takie mogę wybierać? O, teraz jest dobre, teraz jest powiększenie faktyczne 100% i spójrzmy, mamy tutaj kolor skóry. Zależnie od potrzeb możemy sobie wybrać zakres koloru skóry, na jaki będzie ten zmiękczacz nam oddziaływał, czyli możemy to zrobić za pomocą pipetki, kliknąć po prostu w wybranym miejscu skóry i ten kolor nam się tutaj dopasuje. Jak widzimy, od razu ta skóra uległa takiemu zmiękczeniu, od razu ten odcień uległ zmiękczeniu. Zasięg kolorów możemy ustawiać sobie tutaj suwaczkiem, który znajduje się poniżej. Im większy, tym większy obszar zdjęcia ulega rozmyciu, ze względu na to właśnie, że ten zasięg koloru się powiększa lub zmniejsza. Następnie małe szczegóły. Za pomocą tego suwaczka możemy sobie te małe szczegóły zachować, jeżeli będzie on ustawiony na 0%, lub też całkowicie je zmiękczyć i ukryć na cerze, przesuwając sobie suwaczek małe szczegóły do 100 nawet procent. Następnie mamy średnie i duże szczegóły, które działają w analogiczny sposób. Jeżeli chcemy te szczegóły na zdjęciu zachować, wówczas możemy sobie ten suwaczek zmniejszyć nawet do 0%. Wtedy jest to bardzo dobrze, te szczegóły są widoczne. Ja może teraz zmniejszę do 25, żeby to było widać. Spójrzmy, weźmy sobie pipetką, może zaznaczmy inny, może tu, bo to jest taka trochę ciemniejsza skóra. I teraz zróbmy sobie zasięg kolorów.
Ustawmy sobie wszystkie te suwaczki dość wysoko i zobaczcie. Tutaj była bardzo dobrze widoczna faktura skóry, tutaj dokładnie w zgięciu ręki, gdzie jest nasza pacha, gdzie jest nasz staw barkowy. Tutaj zazwyczaj na skórze tworzą się zmarszczki, tutaj skóra zaczyna się naciągać i wygląda to właśnie w ten sposób, że ta faktura skóry jest tutaj bardzo dobrze widoczna. Dzięki takiemu ustawieniu mamy możliwość tę fakturę tutaj z tego miejsca zniwelować, no niestety również kosztem innych obszarów, których niekoniecznie chcieliśmy dotykać. Dlatego też tu w tym wypadku bardzo przydaje się użycie punktów kontrolnych, którymi możemy sobie wyznaczać obszary, na jakie ma mieć wpływ filtr, na jaki ma ten filtr oddziaływać. Bardzo fajna rzecz, że te punkty kontrolne są tutaj dostępne. Bez nich musielibyśmy się bawić potem w maskowanie, tworzenie tych filtrów wiele razy na wielu warstwach, łączyć je ze sobą i zajęłoby to po prostu dużo, dużo czasu. Natomiast dzięki temu możemy sobie to wszystko zrobić w ramach jednej operacji, w ramach jednej wtyczki, jednego filtra i jest to bardzo dobre rozwiązanie. Dla niektórych osób, które jeszcze niezbyt pewnie czują się w takich standardowych metodach obróbki skóry, które zresztą też omawiałem w jednym z moich filmów, może to być ciekawa alternatywa, ponieważ pozwala w prosty sposób dość łatwo zmiękczyć skórę postaci na naszych zdjęciach, zmiękczyć skórę naszych modeli, modelek. Jeżeli użyjemy tego z rozwagą, jeżeli nie będziemy przesadzali z ustawieniami tych suwaczków, to da to nam naprawdę dobre efekty, naprawdę ciekawe i naprawdę czasami może nam uratować skórę, jeżeli nie chcemy oddawać zdjęcia, bo po prostu coś tam na skórze nie wyszło, a niedokładnie sobie radzimy z obróbką, taką techniką typową do obróbki skóry, to możemy posłużyć się tym filtrem i ułatwić sobie nieco zadanie. Oczywiście nie jest to alfa i omega, który dotyczy i świetnie się sprawdza na każdym rodzaju zdjęcia. To niestety trzeba sobie sprawdzić indywidualnie na naszych kadrach. Do jednego będzie to miało dobry wpływ, dla innego już niestety niezbyt dobry i potrafi nam nawet zrujnować zdjęcie, tak jak w tym wypadku ja bym takiego zdjęcia nie oddał, bo trąci tu amatorką ze względu na liczne rozmycia, takie jakbym blurował całe zdjęcie, co na pewno nie spodobałoby się moim odbiorcom, a już na pewno nie bratankowi, który przecież modelem nie jest, nie chce wyglądać jak porcelanowa laleczka, więc tutaj musiałbym tego filtra albo w ogóle zrezygnować, albo posłużyć się metodą ręczną obróbki skóry, która pozwala na bardziej precyzyjny wpływ na to, co się dzieje ze skórą. No i jak widzicie, można z tym też łatwo przesadzić, tak więc bawić się, stosować w różnych przypadkach, bawić się ustawieniami, a na pewno dojdziemy do perfekcji, będziemy sobie w stanie to tak dostosować, żeby pasowało nam do kadru. Moi drodzy, na tę chwilę byłoby to wszystko. Mamy zatem omówioną całą literkę D. Zostają nam zatem jeszcze poszczególne filtry. Niestety nie omawiam ich dużo w jednym odcinku, ponieważ sam odcinek trwałby bardzo dużo czasu i wątpię, żeby komukolwiek chciało się wytrzymać i oglądać taki odcinek do końca, tak więc niestety w tym wypadku trzeba to podzielić na odcinki. Mamy za sobą już dwa odcinki, wkrótce będą kolejne. Nie obiecuję, że uda się to zrobić szybko, bo wiecie sami, jak u mnie to wygląda. Mam nadzieję jedynie, że to się uda, ale czy się uda, to się okaże. Na tę chwilę to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli film się podobał, łapka w górę. Jeżeli film się nie podobał, no cóż, trudno, będę musiał przełknąć łapkę w dół. Mile widziane komentarze, mile widziane uwagi, sugestie. Jeżeli chcielibyście coś zobaczyć w międzyczasie w jakimś z moich filmów, jeżeli udałoby mi się znaleźć czas na jego nagranie, to również słucham wszelkich sugestii. Bardzo możliwe, że taki film dla Was nagram, jeżeli pomysł będzie ciekawy, jeżeli będę w stanie taki film nakręcić, jaki zasugerujecie, to taki film na moim kanale się pojawi. Na dziś to tyle, trzymajcie się i do następnego odcinka. Oby niedługo. Cześć!